Hej, cześć, witam z tej strony Sinfa i witam Was w kolejnym odcinku na moim kanale. W dzisiejszym vlogu pojadę sobie z y, Azure w teren i jeszcze taka informacja, bo na pewno już zauważyliście, że w ogóle nie jestem w stajni Jorvik, jestem w ogóle totalnie w innym miejscu i teraz postaram się y, streścić jak najbardziej, y, dlaczego tutaj y, jestem. Um, a więc ja mówiłam w którymś tutaj vlogu, bodajże drugim lub czwartym, e, iż em, jakby miałam zostać na trzy dni w stajni Jorvik, potem mi się to przedłużyło, bo zawody i tak dalej. E, I miałam plan, żeby tam zostać, ale po długim namyśle stwierdziłam, że dobra, fajne padoki, pastwiska, bardzo duży maneż, plac yy, i drugi mały, wszystko spoko, ale nie ma w sumie żadnych drągów do skakania, w sumie niczego nie ma, w ogóle taki teren, taki bardziej, że miasto i tak dalej, i tak, nie wiem, nie czułam tego takiego vibe'u, którego chciałam czuć, więc po prostu chciałam um, um, w ogóle zmienić totalnie stajnię, ale nie chciałam tam zostać. I znalazłam y, tutaj stajnię, a raczej um, Lena mi właśnie wysłała y, link do tej stajni. Ja zobaczyłam co, jak i bardzo mi się spodobało. To jest duże dwa pastwiska, właśnie tutaj za mną, y, jeden lonżownik, jeden plac, przepiękny las oraz miasteczko, które widać za mną. Po prostu wszystko tu jest przepiękne. I po prostu miałam takie, muszę zostać. Poza tym cena pensjonatu jest tania, więc mam, mogę bez problemu utrzymać dwa konie naraz. Ale dobra, zbytnio się rozgadałam. Szybko teraz powiem, co robimy. Teraz yy, idziemy po Azur, e, siodłam ją i jedziemy w teren. Zobaczę, czy pojadę sobie na halterze, bo mia, mam taką ochotę, ale wszystko zobaczę. Ogólnie, jak widzicie, już osiodłałam Azur i kupiłam nowe siodło do Azur, bo znaczy no, bo tamto, co, mm, w którym jeździłam na zawodach i wcześniej, to było poprzednie siodło właśnie Azur. Właściciele y, ogólnie dali mi je bez problemu, no bo jakby dostałam właśnie Azur od nich. Mm, ale tam w tamtym siodle mi się średnio jeździło, poza tym to było takie wszechstronne bardziej, a ja wolę jeździć w siodłach ujeżdżeniowych albo skokowych i to siodło jest skokowe, przepiękne, czarne, dobrałam do ogłowia, ponieważ ogłowie było od, już na początku przepiękne i w ogóle nie chciałam kupować, no bo nie było potrzeby moim zdaniem, ale to siodło to jest po prostu bajka. E, zbierałam na nie dość długo, bo E, Wcześniej trzymałam w ogóle pieniądze w sumie na nic, bo jestem osoba, która oszczędza i sobie kupiłam to siodło, więc ha. W ogóle jeżdżę teraz w żółtym czapeczku, którego, który też sobie kupiłam i jak widać jeżdżę bez kasku e, i nie powinnam tego robić, ale z tego, że ja już trochę znam Azur, ja po prostu wiem, że się nie boi, e, to stwierdziłam, że spróbuję mm, dzisiaj tak, e, ale tylko dzisiaj po prostu tak jeżdżę, ponieważ jeszcze będzie sesja zdjęciowa potem e, i no, a wianek nie miałam się nigdzie trzymać, nie chciałam wziąć torby, bo no, bo by się zepsuł. Więc tak dzisiaj wygląda w sumie nasza jazda, że e, sobie gdzieś tutaj myślę, że właśnie pojeżdżę tutaj po terenie, ponieważ nie znam go jeszcze zbyt dobrze. Dobra, czekajcie. Chodź. Hop, dobrze, pięknie. Nie znam tego terenu jeszcze dobrze, ale chciałabym go właśnie poznać, yy, więc no. Ogólnie jak widzę, to są przepiękne góry, jak możecie też zobaczyć. I tam e, jest moje rancho. No nie moje, ale no. E, na którym, w którym wcześniej byłam. Mm, no. I teraz zobaczycie urywki z naszej jazdy w sumie. Ogólnie znalazłam tutaj jakiś fajny lasek. Ja patrzyłam wcześniej na mapie, to jest las e, Waldalej, koło wioski Waldalej. E, więc sobie zobaczymy. Jeszcze tam widzę jakieś ruiny z daleka, więc myślę, że, że sobie odwiedzę z Azur i jestem mega podekscytowana tym terenem, bo jest przepiękny, naprawdę ten las jest ogromny, te góry, po prostu kocham ten teren. Yy, I ja raczej nie zamienię swojej aktualnej stajni. My już jesteśmy mm, prawie na miejscu, w sensie tutaj sobie odwiedzę i yy, muszę teraz tutaj rozstępować Azur, więc ja nie wiem, czy tutaj wejść, czy nie. No raczej dzisiaj tutaj nie wejdę. Ale jak widzę, to naprawdę tu są jakieś poważne ruiny. Jestem ciekawa w ogóle, jak wyglądała historia tego domu, tej budowli, bo jest mega tajemnicza. Ehm, no. Jak widzę, to tu w ogóle są jeszcze jakaś tablica z jakimiś wyścigami. Więc no dobra. Ogólnie ja zobaczę, może dzisiaj jeszcze zajdziemy do tej wioski Waldalej, ale zobaczę, jak Azur będzie w ogóle iść, bo ja nie chciałabym też jakoś mega przemęczyć go, ponieważ to jest koń no sportowy zdecydowanie. I jakby kondycja jest świetna, ale dla jego zdrowia no nie chcę go przemęczyć.
Ogólnie ja tutaj już dojechałam na górę i zobaczcie, jaki tu jest w ogóle wiatrek. Się teraz zatrzymałam, żeby wam pokazać, czekajcie. Przepiękny wiatrak. Tutaj też są wyścigi organizowane i zauważyłam, że w ogóle ten teren jest bardzo taki zawodowy, w sensie, że dużo tutaj zawodów jest. Ale no, czyż ten widok nie jest piękny? W ogóle tu jest przepiękny zamek opuszczony, ale zamek. E, tutaj em, jest biblioteka tam dalej i w ogóle no i tutaj jest wioska, domek. I szczerze, to ja myślę, że nawet będę mogła ze Azur y, szybko podjechać pod dom mój, żeby pokazać, gdzie ja mieszkam, a raczej wynajmuję dom, ponieważ e, wcześniej mieszkałam na ranczu, no ale miałam dużo zmian stajni i wiecie. A więc to jest dom, który wynajmuję. Jest dwupiętrowy, ale ja wynajmuję górę, dół wynajmuje inna osoba. I tutaj jest przepiękna jabłoń, przy której w ogóle przepięknie jest naprawdę, jak widzicie, można sobie usiąść, jest jak romantiko. <laughs> Eee, a ja tutaj właśnie w tym domku mam no, ławki, jakieś, nie wiem, właśnie beczkę z kwiatkami, no bo nas nie stać oczywiście na stolik. Ale ogólnie to przepiękny jest ten dom i oferta też była o dziwo naprawdę spoko. Nie powiem, że jakaś piękna, ale gitara. Ja już rozsiadłam Azur, ale ja zauważyłam teraz, że Azur ma dziewczynę. W sensie taką piękną klacz luzytańską, ale e, hmm. Dobrze, że <laughs> Azur jest wałechem, jeśli wiecie, o co mam na myśli. Ale to byłoby na tyle. Mam nadzieję, że vlog Wam się podobał. Jeśli tak, to fajnie by było, gdybyście zostawili łapkę w górę, subskrypcję, żeby nie przeminąć żadnego vloga, aktualizacji bądź vloga ze stajni. Mm, I jeszcze zapraszam serdecznie na mojego Instagrama huculska podłoga S K K.
I tam jest post, w którym możecie napisać jakieś zadanie, jakieś wyzwanie, mm, które mam do wykonania w innym odcinku, następnym odcinku. I to będzie odcinek, z którego właśnie wykonuję wasze zadania. Aktualnie mam już kilka zadań, kilka ja, znaczy ja zrobiłam jedno zadanie dla siebie. I jeszcze tam kilka mm, osób mi zadało, więc aktualnie mam osiem zadań już, ale ja myślę, że troszkę jeszcze więcej byłoby, ponieważ tamte, które aktualnie mam, są dość krótkie, tylko jedno może bardziej trudne, ale no. Ale tak czy inaczej mam nadzieję, że film się spodobał i no, i to byłoby na tyle. Więc ara ara sayonara, więc pa!